Dzień dobry. Nazywam się Krzysztof Drożdż i jestem prezesem kancelarii Capital Lex S A w Warszawie. Do tej pory we wcześniejszych nagraniach omówiłem dla Państwa cztery zagadnienia. Pierwsze, dlaczego sygnalista wybierze zgłoszenie do państwowych organów kontroli, a nie do pracodawcy? Drugie, jakie przywileje ma sygnalista i czy trudno będzie zwolnić sygnalistę? Trzecie, czy sygnaliści będą zmieniać zarządy firm? I czwarte, co można zgłosić, aby uzyskać status sygnalisty? Dzisiejsze spotkanie przeznaczone jest dla kadry menedżerskiej, bo ustawa o ochronie sygnalistów dotyczy każdego szczebla zarządzania w firmie, zarówno w podmiotach zatrudniających ponad pięćdziesiąt osób, jak i tych mniejszych. Wspomniałem Państwu we wcześniejszych nagraniach, że zarządzanie sygnalistami wewnętrznymi i zewnętrznymi to dwie różne sprawy i dwa różne problemy. Nie ulega wątpliwości, że menedżerowie firm będą pracować pod dużą presją, ponieważ ta ustawa, jak żaden inny akt prawny w czasie ostatnich kilkudziesięciu lat, wpływać będzie na stosunki społeczne w zakładzie pracy, a dotychczasowa hierarchia zależności służbowych ulegnie poważnemu zachwianiu. Są tacy, którzy twierdzą, że zrewolucjonizuje stosunki społeczne w firmach. Przypomnę, że dzięki ustawie sygnaliści, ale nie tylko oni, zyskują nadzwyczajną ochronę prawną i zawodową oraz korzyści w postaci statusu osoby nadzwyczajnie uprzywilejowanej oraz całkiem konkretne pieniądze. Od siedmiu do kilkuset tysięcy złotych tytułem odszkodowania i zadośćuczynienia za działania odwetowe lub ujawnienie tożsamości sygnalisty. W Słowacji nawet do dwustu tysięcy euro. Te korzyści sprawiają, że wielu pracowników, współpracowników, pracowników kontrahentów będzie chciało taki status uzyskać. Jest oczywiste, że takie korzyści sprawią duży kłopot pracodawcy, ponieważ względy etyczne zejdą na drugi plan, a przeważy egoizm i dążenie do korzyści osobistych. Tego wszystkiego doświadczy każdy pracodawca w różnym natężeniu, u którego większość stanowić będą zgłoszenia do państwowych organów kontroli lub ujawnienia publiczne. Prawidłowe funkcjonowanie zakładu pracy będzie zatem wymagało nowych kompetencji zarządczych oraz zbudowania zupełnie nowych relacji z pracownikami. W sytuacji, kiedy sygnaliści, podkreślam to jeszcze raz, wybiorą zgłoszenia do organów państwa, a nie do pracodawcy.
W trakcie prezentacji będę używał dwóch pojęć: sygnalista wewnętrzny i sygnalista zewnętrzny. Sygnalista wewnętrzny to osoba, która dokonała zgłoszenia do pracodawcy, a sygnalista zewnętrzny to ten, który zdecydował się skierować zawiadomienie o nieprawidłowości do kontrolnych organów państwa za pośrednictwem Rzecznika Praw Obywatelskich lub dokonał ujawnienia publicznego w prasie, radiu, telewizji lub internecie. Nie wszyscy dostrzegają różnicę pomiędzy tymi dwoma postawami sygnalistów, a jest ona zasadnicza. Kim zatem są sygnaliści wewnętrzni? Odpowiadam. Badania dowodzą, że sygnaliści wewnętrzni, którzy zgłaszają zauważone nieprawidłowości do pracodawcy, mają wysokie standardy etyczne. Są to osoby, dla których najczęściej dobro ogółu i dobro pracodawcy stawiane jest wyżej niż interes osobisty. Kluczowe jest to, że sygnaliści wewnętrzni działają w dobrej wierze, mają dobre intencje, chcą, żeby ich zakład pracy stawał się coraz lepszym miejscem pracy, żeby przedsiębiorstwo takiego sygnalisty było konkurencyjne wobec innych. Osoby takie skłonne są do porozumienia, chętnie współpracują, aprobują te zmiany organizacyjne, które poprawiają jakość i efektywność pracy. Ufają, że jeśli dokonają zgłoszenia do pracodawcy, to ich bezpieczeństwo będzie zagwarantowane, nie doświadczą działań odwetowych, a pracodawca będzie wdzięczny za wskazanie nieprawidłowości i szybko podejmie działania naprawcze. Co najważniejsze, w przypadku sporu sygnaliści wewnętrzni są otwarci na mediację i kompromis. Można więc powiedzieć, że osoba taka należy do elity pracowników, bowiem żywo interesuje się powodzeniem biznesowym swojego zakładu pracy. Taka osoba po prostu troszczy się o siebie i innych, więc jest wartościowym i oddanym pracownikiem. Spędzamy, szanowni Państwo, w pracy jedną piątą swojego dorosłego życia, z uwzględnieniem snu, weekendów, urlopów, świąt i tym podobne. Dlatego dla wielu osób jest to ważna kwestia, gdzie i w jaki sposób ten czas przeżyją. Niestety, szanowni Państwo, nie można tego wszystkiego powiedzieć o sygnaliście zewnętrznym. Wobec tego, czym różnią się sygnaliści zewnętrzni od sygnalistów wewnętrznych? Więc przede wszystkim trzeba sobie zdać sprawę, że najczęściej sygnaliści zewnętrzni nie utożsamiają się z firmą. W wyniku swojego zgłoszenia przestają być zaangażowanymi pracownikami, a stają się arbitrami, obserwatorami, recenzentami zdarzeń, sędziami. Bardzo często działania sygnalistów zewnętrznych zorientowane są na takim postępowaniu wobec przełożonych, aby sprowokować z ich strony choćby drobne działania odwetowe, bo to przecież gwarantuje im zysk finansowy w postaci odszkodowania i zadośćuczynienia.
Będą w tym wspierani przez innych sygnalistów zewnętrznych, bo w tym momencie zdarzeń obowiązuje solidarność środowiskowa. Do tego jeszcze dochodzą świadkowie, współpracownicy, sygnalisty oraz członkowie rodzin. Ta właśnie solidarność w przypadku procesu sądowego będzie przeciwstawiana opinii pracodawcy o danym zdarzeniu. Będzie to tym trudniejsze dla pracodawcy, że to pracodawca ma udowodnić, że nie zaszły żadne działania odwetowe, a przecież sama próba lub groźba traktowana jest jak dzia- jako działanie odwetowe. W tym momencie widać, jaką przewagę procesową ma sygnalista nad pracodawcą. Proszę pamiętać także o tym, że sygnalista zewnętrzny to człowiek wytrwały i konsekwentny. Będzie dążył do celu, ponieważ jego motorem napędowym jest najczęściej zawiść, zazdrość, niechęć, intryga. Do takich postaw będzie namawiał swoje koleżanki i kolegów. Sygnalista zewnętrzny upatruje swój komfort i bezpieczeństwo tylko w kanale zewnętrznym. Jeżeli raz wybierze ten kanał, będzie to czynił stale. Zwracam Państwa uwagę na jeszcze jeden istotny fakt. Dość często sygnaliści zewnętrzni mają kłopoty w życiu osobistym. Często sygnalistami zewnętrznymi stają się niestety sygnaliści wewnętrzni, źle obsłużeni przez pracodawcę. Czasami ich reakcja emocjonalna da się łatwo wytłumaczyć, bo oto pracodawca nie jest w stanie przekonać pracowników do zgłoszeń wewnętrznych, na przykład powierzając kontakt i obsługę sygnalistom, sygnalistów swoim radcom prawnym, działom H R, komórkom compliance. Albo próbują zamiatać problemy pod dywan, nie dając sygnaliście gwarancji na bezstronne i obiektywne rozpatrzenie zgłoszenia. Niemniej jednak, także w tej grupie mogą się znaleźć ludzie wartościowi i oddani zakładowi pracy. Jednak w ich postawach odnajdziemy także wiele negatywnych cech, które są psychologicznym następstwem wyboru zgłoszenia do kontrolnych organów państwa. Szanowni Państwo, każdy sygnalista dokonujący takiego zgłoszenia doskonale zdaje sobie sprawę z kłopotów, jakie pracodawcy sprawi zgłoszenie zewnętrzne. W wyniku takiego zgłoszenia w zakładzie pracy panuje atmosfera podejrzeń, braku zaufania, niepewności spowodowana działaniami następczymi i czynnościami kontrolnymi, które każdorazowo muszą zostać przeprowadzone przez na przykład prokuratora, urzędnika skarbowego, inspektora pracy, U O K I K, Inspekcję Transportu Drogowego, Sanepid i tak dalej. Czynności te polegają na przesłuchaniach świadków, współpracowników sygnalisty, osoby wskazanej w zgłoszeniu, na analizie dokumentów firmowych, korespondencji i tym podobne.
To może skutkować wykrywaniem kolejnych nieprawidłowości, nakładaniem kar, pogorszeniem wizerunku firmy wśród kontrahentów, klientów, klientów, obniżyć wiarygodność kredytową w banku. Ciągłe kontrole skutkują również zwiększeniem rotacji kadry kierowniczej oraz utratą najbardziej utalentowanych pracowników. Taki pracodawca ma również duże trudności w pozyskaniu nowych pracowników, bo nikt nie chce pracować w firmie, która ma stale jakieś kłopoty. Z opisu tych dwóch grup pracowniczych wynika, że będą wymagać odmiennych sposobów zarządzania. O ile sygnaliści wewnętrzni najczęściej podchodzą do niedociągnięć kompetencyjnych menadżerów z dużą tolerancją, o tyle żaden menedżer nie może liczyć na taką pobłażliwość ze strony sygnalistów zewnętrznych, którzy wręcz mogą polować na takie potknięcia. Wiemy to z doświadczenia. A to będzie skutkowało oskarżeniami o działania odwetowe, zmniejszeniem efektywności pracy, a także pogorszeniem komunikacji i relacji z koleżankami i kolegami zarządzanymi przez takiego menadżera. Dlatego też na szkoleniach dla naszych klientów menadżerowie bardzo szybko pojmują, że w ich własnym interesie jest wspieranie zarządu w działaniach mających zachęcić sygnalistów do zgłoszeń wewnętrznych. Rozumieją bowiem, że ich kariery zawodowe i życie osobiste może ulec gwałtownemu pogorszeniu, jeśli sygnaliści wybiorą zgłoszenia do kontrolnych organów państwa. Jaka jest więc w tym kontekście rola zarządów? Odpowiadam, szkolenie. Po pierwsze, pracodawca powinien tak przygotować obecne, obecną kadrę menedżerską, aby była przeszkolona na okoliczność wielu możliwych zdarzeń. Na przykład na wypadek, kiedy sygnalista wskaże menadżera jako osobę podejrzaną o naruszenie prawa. Chodzi o to, aby przygotować kadrę menedżerską do właściwych postaw i reakcji w sytuacji, kiedy prowadzone będą przeciwko nim działania następcze i czynności sprawdzające. Zwłaszcza kiedy kontrole będą prowadzić organy państwowe. Przygotowanie takie polega na przykład na eliminowaniu zachowań reakcji obronnych, które z reguły polegają na chęci przeniesienia odpowiedzialności na innych, na niedopowiedzeniach, na plotkach, na, na sugerowaniu fałszywych tropów. Pracodawca powinien, powinien również zadbać o to, żeby menedżerowie byli przygotowani do właściwych, zgodnych z prawem zachowań wobec sygnalistów, osób pomagających zgłoszeniom, świadków sygnalisty, współpracowników sygnalisty czy członków rodziny sygnalisty, w szczególności jeżeli chodzi o zachowania, które mogą zostać potraktowane jako działania odwetowe.
Menadżerowie powinni być przygotowani na okoliczność ochrony poufności danych sygnalisty i pozostałych osób chronionych ustawą. Pracodawca poprzez szkolenia powinien również sprawić, aby kadra kierownicza wspierała i zachęcała innych pracowników do zgłaszania nieprawidłowości do pracodawcy. Menedżerowie powinni również rozumieć po przeprowadzonych szkoleniach, jakie korzyści mogą, może zyskać zakład pracy, ale też oni sami, wdrażając zalecenia pokontrolne i naprawcze w zakładzie pracy. Po drugie, firmy w procesie rekrutacji nowej kadry menedżerskiej powinny uwzględnić dodatkowe wymogi, jakie stawia kandydatów nowa ustawa. Pracodawcy zatem powinni obowiązkowo przeprowadzać różnego rodzaju testy kompetencyjne wśród nowych kandydatów do pracy. Konieczne jest większe niż do tej pory zwrócenie uwagi na referencje, którymi mogą się pochwalić kandydaci. I najważniejsze, celem rekrutacji powinno być pozyskanie menedżerów mających kompetencje miękkie, którzy potrafią je zastosować w praktyce, realizując jednocześnie cele stawiane przez pracodawcę. Wszelkiego rodzaju menadżerowie z przypadku, awansowani dzięki układom, znajomościom, nepotyzmowi, a nie posiadający tych kompetencji, przyniosą zakładowi pracy same szkody. Wszelkiego rodzaju mobberzy, twardogłowi, apodyktyczni, nieznoszący sprzeciwu, arbitralni, zastraszający pracowników menadżerowie, którzy do tej pory z powodzeniem funkcjonowali w wielu zakładach pracy, pod reżimem tej ustawy nie będą mogli dalej funkcjonować tak, jak to się dzieje obecnie. Natomiast zakład pracy, który będzie tolerował menedżerów o takich skłonnościach, szybko odczuje negatywne skutki wynikające z tej ustawy. Podsumowując, ustawa o ochronie sygnalistów to nie tylko kolejny akt prawny ograniczony do wytworzenia dokumentów i procedur. Ta ustawa wpływa bowiem na zmianę stosunków społecznych na skalę dotąd niespotykaną. Dlatego, dlatego szczególne wyzwanie stoi obecnie przed zarządami firm, które muszą znaleźć sposób, by podołać problemom wynikającym ze zgłoszeń do kontrolnych organów państwa. Mało tego, mogą podjąć takie działania, które dadzą firmie korzyści i przewagę konkurencyjną nad innymi podmiotami, bo taką możliwość stwarza sama ustawa, drodzy Państwo. Dlatego z pełnym przekonaniem rekomenduję Państwu przemyślenie tego zagadnienia i podjęcie decyzji o powierzeniu tego skomplikowanego procesu obsługi sygnalistów podmiotowi zewnętrznemu, który, przypomnę, powinien wcześniej, nie powinien wcześniej współpracować z pracodawcą i powinien być oddalony od siedziby pracodawcy, bo dla sygnalisty bezpieczeństwo, anonimowość oraz przekonanie o bezstronnym rozpatrzeniu zgłoszenia są kluczowymi czynnikami przy wyborze kanału zgłoszeń.
Tak jak wspomniałem w poprzednich nagraniach, wybór podmiotu zewnętrznego to dobra decyzja we właściwym kierunku, ale to nie wystarczy. Zgodnie z postanowieniami artykułu dwudziestego piątego ustawy każdy pracodawca powinien zastosować system zachęt do zgłoszeń wewnętrznych. My taką sprawdzoną propozycję zachęt do zgłoszeń wewnętrznych mamy w swojej ofercie dla naszych klientów. Do tego niezbędne są działania integrujące kierownictwo firmy wszystkich szczebli oraz stworzenie bezpiecznego środowiska biznesowego. I na to też mamy skuteczne rozwiązanie systemowe. Na dziś to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Mówił Krzysztof Drożdż, prezes Kancelarii Capital Lex S A w Warszawie. Do zobaczenia.